Jak wiadomo, osiągnąć sukces to jest jedna sprawa, a go utrzymać to jest jeszcze trudniejsze.
Okay. Yeah, yeah. Are we about to get it just a little?
Treningi mamy codziennie, od poniedziałku do piątku, przeważnie wieczorami. Trenujemy po dwie trzy godziny.
Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak like me? Don't you? Don't you?
Już od małego, od szóstego roku życia praktycznie tańczę, także no jak najbardziej to jest moja pasja i nie zamierzam z tego zrezygnować i dłużej, jak najdłużej tańczyć po prostu, póki mi zdrowie pozwoli.
Don't you wish your girlfriend was raw like me? Don't you wish your girlfriend was fun like me? Don't you?
Zeszły rok naprawdę był dla nas bardzo udany, było dużo sukcesów, tak jak wspomniałeś, Barcelona, Istanbul, piłka, piłka ręczna także, piłka nożna, Liga Światowa w siatkówce. No w tym, w tym sezonie też będziemy walczyć o Final Four, który będzie się odbywał w Istambule.
Don't you? Don't you? Don't you wish your girlfriend was raw like me? Don't you wish your girlfriend was fun like me? Don't you?
Staramy się jednak e, polegać na swojej oryginalności, na swoich jakichś umiejętnościach. Owszem, e, podglądujemy, obserwujemy, jak inne zespoły się rozwijają i co tworzą, jednak tworzymy e, coś swojego.
Let's keep it friendly. You have to play fair. See, I don't care, but I know she ain't gonna wanna share. Mm. Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your